Cześć, witam Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do takiej krótkiej prezentacji ładowarki. Jest to ładowarka nabiurkowa marki BlitzWolf. Jest to model B W P C trzy. Myślę, że ciekawe urządzenie pozwalające nie tylko ładować urządzenia mobilne, ale też zapanować nad naszymi wszystkimi przewodami zasilającymi do różnych urządzeń, ponieważ wyposażona jest ta ładowarka, jak widzicie, w aż osiem portów zasilania, czyli możemy tutaj podłączyć aż osiem urządzeń, jakieś tutaj na przykład laptopa, monitor, drukarkę, jakieś inne tutaj urządzenia, które akurat potrzebujecie. No i jak widzicie, bardzo małe gabaryty, zajmuje mało miejsca, dobrze wygląda pod względem designu, więc myślę, że może się przydać na każdym biurku. Od góry, jak widzicie, znajdują się właśnie gniazda do ładowania urządzeń mobilnych. Mamy dwa gniazda typu A oraz dwa gniazda typu C. O parametrach technicznych tej ładowarki już za chwileczkę Wam powiem, natomiast tutaj konstrukcyjnie mamy wyłącznik główny mechaniczny zasilania, czyli możemy bardzo łatwo, bardzo szybko odłączyć zasilanie całego tego urządzenia, czyli odłączyć zasilanie wszystkich tutaj urządzeń podłączonych do takiego huba, takiej ładowarki, rozgałęźnika. Więc myślę, że jest to też bardzo praktyczne rozwiązanie, szczególnie jeżeli na przykład wieczorem odłączacie wszystkie urządzenia od prądu, więc wystarczy jeden przycisk i mamy sprawę załatwioną. Konstrukcyjnie bardzo dobra jakość wykonania, jeżeli chodzi o materiał. Materiał niepalny, gniazda oczywiście z uziemieniem, przewód też, jak widzicie, bardzo gruby, solidny, zakończony też wtyczką z uziemieniem. Długość przewodu to jest dwa metry. No i teraz jeżeli chodzi o podłączanie urządzeń do takiego huba, to zobaczcie, bardzo to wszystko stabilnie, mocno się trzyma. Jeżeli by wystąpiło jakieś tutaj przeciążenie na tych złączach do ładowania urządzeń mobilnych, to automatycznie zostaną one odłączone, żeby po prostu nie uszkodzić tych urządzeń, które są podłączone do tej ładowarki. I później, żeby odblokować taką ładowarkę, w tym miejscu jest tutaj otwór resetu i możemy sobie odblokować taką ładowarkę i ładować dalej kolejne urządzenia. Jeżeli oczywiście wiadomo, tutaj te gniazda by Wam nie wystarczały lub na przykład ta prędkość ładowania byłaby dla Was nieodpowiednia, no to zawsze możemy do takiego huba podłączyć jakąś tutaj mocniejszą ładowarkę zewnętrzną, na przykład ładowarkę Ace Fast, którą Wam pokazywałem ostatnio, sześćdziesięciopięciowatową. No i macie też szybkie ładowanie. Wszystko jest, jak widzicie, zachowane w jednej kolorystyce, więc będzie się bardzo ciekawie prezentowało właśnie na Waszym biurku. Ok, to teraz zobaczmy sobie specyfikację techniczną tej ładowarki. I teraz zobaczcie, jesteśmy na stronie sklepu Banggood. Ładowarka na chwilę obecną kosztuje sto osiemdziesiąt dwa złote. Jest dostępna w magazynach w Czechach. Dodatkowo możecie dostać w prezencie przewód zasilający, tutaj jeżeli zaznaczycie tą opcję. Co ważne, mamy tutaj bezpłatną wysyłkę.
No i ponieważ jest to dostawa z magazynu w Czechach, to jest tutaj w ciągu dwóch, trzech dni maksymalnie będzie u Was ta przesyłka. Oczywiście mamy tutaj opłacone już wszystkie cła, V A T i tego typu opłaty, więc nic więcej Was nie zaskoczy, jeżeli chodzi o cenę tej ładowarki. Teraz jeżeli chodzi o parametry techniczne, to co nas będzie interesowało, to oczywiście ładowanie na poszczególnych złączach. Jeżeli chodzi o złącze typu U S B A, czyli to szersze, to maksymalnie jest to ładowanie osiemnastowatowe. Natomiast w przypadku ładowania poprzez złącze U S B C mamy tutaj już zastosowaną funkcję Power Delivery i maksymalne ładowanie jest tutaj dwudziestowatowe. Ok, ważna informacja, jeżeli byśmy tutaj chcieli podłączyć kilka urządzeń jednocześnie, no to na porcie maksymalnie możemy uzyskać jedynie piętnaście i pół wata. Nie jest to mało, natomiast no, musicie o tym pamiętać, więc jeżeli podłączacie więcej urządzeń, to maksymalnie na wyjściu będziecie mieć piętnaście i pół wata. Całkowita moc wyjściowa to jest dwadzieścia watów, które możemy uzyskać właśnie na tym pojedynczym wyjściu U S B C. Mamy zastosowane zabezpieczenia przed przeciążeniem trzysta pięćdziesiąt dżuli w tym urządzeniu. Długość przewodu to jest dwa metry. No i jeżeli chodzi o te gniazda zasilające, no to jak widzicie wejście napięcia stu do dwustu pięćdziesięciu woltów, dziesięć amperów maksymalnie, na wyjściu również, czyli maksymalna moc wyjściowa dwa i pół tysiąca wata. Jeżeli chodzi o podłączanie urządzeń tutaj takich komputerowych, to jest to w zupełności wystarczająca moc. Możecie podłączyć monitory, drukarki, tutaj jakieś komputery i ładowarki, tego typu rzeczy i na pewno nie przeciążycie tego urządzenia, więc to jest, myślę, też istotna informacja. Tutaj na tych slajdach macie jeszcze pokazane właśnie podłączanie tych urządzeń peryferyjnych. To są te informacje techniczne jeszcze raz podane. Zastosowanie do podłączenia właśnie ładowania różnych urządzeń właśnie poprzez ładowarki podłączone do gniazd zasilania, poprzez właśnie tą ładowarkę wbudowaną i tak dalej. Co ponadto ta funkcja szybkiego ładowania dwudziestowatowego, jeszcze raz tutaj zostało to pokazane na slajdach, przy oczywiście złączu U S B typu C z funkcją Power Delivery. Ładowarka wyposażona jest też tutaj w elektronikę zabezpieczającą tutaj przed jakimiś wzrostami napięcia, przeładowaniami, jakimiś krótkimi skokami napięcia, przed zapaleniem się i tak dalej. Więc mamy tutaj ten pakiet zabezpieczeń, żeby nasze urządzenia podłączane do tej ładowarki były bezpieczne. Oczywiście samo urządzenie, nie znalazłem tutaj jakichś dodatkowych zabezpieczeń, jeżeli chodzi o te gniazda zasilające. Tak więc ja bym proponował całe to urządzenie podłączyć do jakiejś listwy zabezpieczającej, schowanej gdzieś tutaj głęboko za biurkiem.
No i później mamy już te pełne zabezpieczenia samego urządzenia, możliwość odłączenia napięcia, tak jak widzieliście, całkowicie jednym przyciskiem, dzięki czemu, tak jak widzicie tutaj, ta plątanina kabli, ładowarek, różnych urządzeń zostaje zastąpiona jednym dobrze wyglądającym, dobrze prezentującym się urządzeniem. Tak więc to jest chyba taki jeden z głównych atutów, jeżeli chodzi o to urządzenie. Tutaj jeszcze informacja o tym głównym przycisku, długość przewodu dwa metry, no i tak naprawdę to jest wszystko. Ok, tak więc jak widzieliście, urządzenie pod względem technicznym całkiem niezłe. Szybkie ładowanie na portach U S B, możliwość podłączenia aż osiem urządzeń zewnętrznych, wyłącznik mechaniczny do szybkiego odłączenia wszystkich urządzeń podłączonych do takiej ładowarki, takiego huba. Tak więc myślę, że jeżeli szukacie urządzenia, które będzie dobrze wyglądało i pozwoli Wam zapanować nad tutaj wszystkimi przewodami, które macie dziś na biurku, no to myślę, że tutaj BlitzWolf B W P C trzy może być bardzo ciekawym rozwiązaniem. Z mojej strony dzisiaj to już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Jeżeli ten materiał był dla Was przydatny, to oczywiście proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!